Witam wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym nagrywam tu filmik z mojego gołębnika rozpłodowego. Tutaj właśnie znajdują się gołąbki w takich boksach. Czterech. Są to boksy indywidualne. Tutaj jest wyjście na wolierę zrobione, ale jak widać jeszcze śnieg jest na tych szynach. I tak właśnie mam tutaj w jednym z boksów rozpłodowych. Na pierwszym planie mamy tutaj parę gołębi. Są to oryginały Jan Bocheńczak. Jeden gołąbek jest wychowany po wnuczce Mustanga, z drugiej strony z gołębi Jele Roziers. Tu mamy jego rodowód. To jest ojciec tego gołębia, to jest ten gołąb samczyk, dwieście osiem końcówka. I tutaj jest od Michała Trójczaka wnuczka Mustanga. Tutaj mamy, no już znajdziemy Mustang. Jest tutaj. Córka, przepraszam, to jest wnuczka, więc Mustang jest tu trzydzieści siedem, też ma końcówkę właśnie trzydzieści siedem. Czyli to jest wnuczka, a on jest jakby prawnukiem. Jest to ten samczyk, do niego doparowałem właśnie tą samiczkę, która też wywodzi się z rodziny gołębi Verkamena. Jest to Inbred Elektro, która też została u mnie wychowana. Ma numer dwanaście sześćdziesiąt dwa. Tutaj od dołu jest właśnie, jak widzimy, Elektro, White Elektro. I tutaj mamy właśnie tego gołąbka. Od góry tak samo jest właśnie Loki. I tutaj mamy Elektro, czyli ten gołąb jest inbredem Elektro. Tutaj nie mamy dalej rodowodów, ale też były tutaj, no jest widać właśnie, że tu jest i także też były inbredami Elektro. Także jest to przedłużenie tego inbredu. To jest pierwsza para. Tutaj drugą parę mamy oryginały z hodowli Piet van de Merwe. To są właśnie te gołąbeczki. Tu jest ten piękny samczyk. Więc one tutaj właśnie może tak wyglądają. Są to gołąbki Właśnie wywodzą się z Ripley'a. Tu widzimy u góry Ripley, inbred z dwóch stron Ripley. Matka gołębia, siostra Jacqueline. Także fajne połączenie. Pełno tu gwiazd też. Ma żona, czyli jakby partnerka tego gołąbka. Jest to gołąbek z dwunastego roku. Wywodzi się z Joy i z Marcela. No i oczywiście Amigo i Cocktail i inne gwiazdy. Tutaj mamy te gołębie. Jest tutaj właśnie mamy Marcel i Joy, samiczka. Czyli tych dwóch gołębi jest tutaj to dziecko. Też mamy taką parkę. Kolejna para w trzecim boksie. Jest tutaj samiczka niebieska, która weszła do miski. Oryginał Verkamen. No i tutaj gołąbek od Roberta Zguda. Co prawda zakupiony został na wspólnym gołębniku w Algavre. Z tego co rozmawiałem, nie mam jeszcze do niego rodowodu. Rozmawiałem z Robertem. Wywodzi się z linii gołębi Elektro. No i tutaj jest ta samiczka, piękna para. Pokażę jej rodowód. Samiczka ma w sobie takie gołębie jak Strong Lady, <clears throat> Saxo, Lotus i wiele, wiele gwiazd. Tutaj możemy znaleźć Beckhama, Extreme i wszystkie Elektro, Barco. Także naprawdę można powiedzieć gwiazdy Verkamena. Także uważam, że też będzie na linię. Tutaj jest numer tego gołębia kolegi jedenaście, kolegi Roberta jedenaście sześćdziesiąt siedem sto jeden. To jest właśnie ten samczyk. Pięknie się prezentują. Oczywiście w boksach mam ściółkę. Właśnie zapomniałem jeszcze powiedzieć, że nagrywam ten filmik, ponieważ koledzy właśnie tutaj kilku zamówiło sobie młode. Chcieli zobaczyć, jak tutaj to wszystko mam zorganizowane. Zaraz przejdziemy jeszcze do boksu obok, pokażę gołębie rozpłodowe resztę, bo nie wszystkie są w takich boksach, tylko te cztery. Jak widzimy, tutaj wykorzystałem takie wspólne karmienie i pojenie. W drugim boksie też, ponieważ no niestety gołębie w indywidualnych boksach to jest bardzo dużo roboty z nimi. Tu mamy też piękną parę. Samczyk, oryginał Piet van der Merwe, samiczka również oryginał Piet van der Merwe. I właśnie tutaj mamy rodowód tego samczyka.
Tu jest też Sister Joy, siostra Joy, także Amigo, podobne koktajl, tak jak tamte. Tu jest oczywiście podwójny inbred Ripley'a, ta samiczka, również Amigo, czyli też będzie lekki inbred. I tu mamy właśnie tego Ripley'a i od góry też jest Ripley. Także podwójny inbred Ripley'a. Myślę, że fajna para, ładna. Mi się osobiście te, ta para z, najbardziej z tych tutaj Merwe podoba. Zobaczymy, co wychowamy. Te wszystkie pary to jest nowość na mojej hodowli. Tak właśnie wyglądają te boksy. Przejdziemy teraz do, tutaj do boksu rozpłodowego. I tutaj właśnie mamy moje gołębie rozpłodowe, ściółka na dole. I oczywiście te karmiki, które kiedyś pokazywałem, patent. Co prawda one zostały lekko przerobione, jak widzimy. Trochę są węższe, niższe, przepraszam, nie węższe. No i oczywiście zakładamy w ten sposób, jak widzimy tutaj oczywiście naleciało trochę ściółki, ale też karma, która po prostu jest przez gołębie, że tak powiem, z karmika wygrzebywana, spada na tą podstawkę, można później to wyczyścić, czy też jeżeli nie jest to zabrudzona karma, zanieczyszczona, mogą gołębie spokojnie ją zjeść, ale też chodzi właśnie o to, żeby nie wpadała pod spód. Ja to tak przygotowałem, tu może tak nogą troszkę odgarnę, bo sam nagrywam. Jest tak jak to zaleca kolega Marek. Jest siatka, co prawda ja dałem podwójnie siatkę, jest metalowa siatka i plastikowa, taka drobniejsza. Przez tą drobną siatkę nawet właśnie karma nie przelatuje. No i oczywiście ściółka, uważam bardzo fajnie. No i takie boksy rozpłodowe. Tu akurat mamy samiczkę, która jest matką, ma już tu jajka, matką e, zwycięzcy M W G Dobczyce w roku dwa tysiące osiemnastym. Tutaj już sobie jajka położyła. I po kolei może tak przelecę na szybko, bo nie mamy za wiele czasu. Tutaj jest akurat gołąbek bodajże od kolegi Omarka Trzaski. Samczyk tutaj mamy yy, Rainer Pittman, wnuk Hurricana. I tamta samiczka, która jest przy nim partnerka, jest również z Hurricana od księdza Kostosza, która latała na W G Giewont. Bardzo dobrego młodego w zeszłym roku mi dały, który miał pięć konkursów. Tutaj mamy Inbred Dunkierki, czyli gołębia, który wygrał lot narodowy w Dunkierkach kolegi Niżnika Tadeusza. Ja po prostu pożyczyłem sobie od niego ojca, zimbredowałem. Ja miałem dwie takie samiczki, jedna została sprzedana, jedna została. Matka ich pojechała do U S A. Tam jest akurat partner jej, czyli oryginał Chris Heberecht. Tutaj mamy też od Pawła Socały, już tam na gnieździe siedzi sobie samiczka. Tutaj mamy rodziców gołębi, które zajęły dziesiąte miejsce na wspólnym gołębniku Krakus. Tutaj jest to gołąb, ten nakrapiany samiczka od kolegi Pawła Socały. No i partner to jest u mnie tu wychowany po gołębiach z W G Giewont rocznych. No i po kolei, może nie będę tu o wszystkich opowiadał, bo już mi się bateria w kamerze rozładowuje. Jeszcze chciałem pokazać, tutaj też mam zrobione do woliery to wejście woliera. Róż to jeszcze tak nie wszystko do końca dopracowane, bo niestety czas nie pozwala na wszystko. Tu mam świetlik, okno w dachu i oczywiście gołębniki. Myte są co roku przed rozpłodem. No i takie duże cele, gdzie po prostu też zamykam pary, jak chcę, żeby po prostu nie mieć jakichś, i tu kolejny boks, nie mieć jakichś niepożądanych kryć. Tutaj kolejny boks. Tutaj mamy też gołębia z Replaya, czyli oryginał Piet van der Merwe, przy nim partnerka, uczestnik W G Giewont od kolegi Wiesława Waksmundzkiego. Także też fajnie spasowały do siebie. Ona wywodzi się z gołębi rzepki. Tutaj mamy też od kolegi Marka Czaski ten gołąbek. Tutaj pstry oryginał Hogios Verkamen. Przy nim jest samiczka od Roberta Zguda z gołębi Van Rompey, czyli to są gołębie hat-tricki z tej linii, także też ciekawe. Tutaj też jest samiczka, która siedzi na jajkach od kolegi Marka Trzaski. No i wiele tutaj o wszystkich nie będę opowiadał. Myślę, że innym razem, jak więcej czasu będę miał, to, to tutaj kolegom opowiem. Także pozdrawiam.